Oj, Mirka, powiem ci, że w końcu koniec z tymi weselami, komuniami. Człowiek to zmęczony od tego łażenia jest. A daj spokój, Teresa, no człowiek w końcu też musi trochę w domu posiedzieć. A poza tym to wiesz, robota w domu stoi, kochana, nic nie możesz zrobić, bo stale coś. Teresko, wiesz co, co my będziemy tak y, siedziały? Zobacz, szósta zara jest. Ja ci powiem, chodźmy sobie do kościoła pójdziemy, śluby zaraz są, y, to sobie usiądziemy w ławeczce i pooglądamy. Mirka, no ale to klan się zaraz zaczyna. No tak, ale to nic, to, to najwyżej sobie w poniedziałek y, powtórkę zobaczymy. Kobiety, daj tawy trochę odpocząć tym hemoroidom. O masz, Andrzej, przypomniałeś mi. Władek, y, te pulpety wyjmij z zamrażarki. A co, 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 kiedy będę? No, no nie wiem, no będę jak będę. No to sobie pasztetowej usmaż y, z cebulą. No. Mirka, a ty wiesz, że dzisiaj to chyba się ta y, wnuczka tej Wlaźlakowej żeni. Naprawdę? No. No to Teresko, to musimy gdzieś, y, wiesz, proszę ja ciebie na tyle usiąść w ławce, żeby ona sobie y, czasem nie pomyślała, że my jakie wścibskie jesteśmy, że, że specjalnie żeśmy y, przyszły ją oglądać. Teresko, pospiesz się. No poczekaj, ja to tylko chwilę. Fartuch zdejmuję, wałek ściągam i lecimy. Akurat kapucinę dopijesz.